Cześć, witajcie z tej strony Kapsel16, witam w kolejnym odcinku serii Ku przygodzie w pokonaniu Smoka Endu. Jak możecie zauważyć, pobrałem sobie tekstur paka Faithful. Oj, coś jest... Czekaj, czy to jest jakiś błąd, czy... Aha. Mhm. Już zauważyłem jedną rzecz. Bo tak normalnie na świecie nie ma czegoś takiego, żeby... Aj. Bo taki ładny, bo tak jak się popatrzy na stone'a, na ziemię, na blok granitu, ogólnie na bloki w Minecrafcie, to wydawało mi się, że ten akuratnie tekstur pack jest git. Jeżeli chodzi o ten odcinek, pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji osoby nowe, które jeszcze nie zasubskrybowały kanału. Gorąco zachęcam do tego, aby zasubskrybować kanał, aby zaznaczyć ikonę dzwoneczka. Wtedy was żaden materiał nie pominie. I w dzisiejszym odcinku zajmiemy się bardziej takim rozkopaniem tejże mojej kopalni. Ja nic nie zamierzam po prostu robić poza odcinkami, tylko po prostu chcę wszystko na odcinku robić, żeby wszystko mieć ładnie udokumentowane. Każda po prostu czynność, jaką wykonam w Minecrafcie, to chcę, żeby zostało to nagrane. Tak. Przed nagraniem tego materiału sobie skupiłem się na tym, żeby ogarnąć sobie nagrywarkę do nagrywania. Bo zacząłem się po prostu tak bawić w tym, żeby materiał był lepszej jakości, żeby FPS-y też jakoś tam mocno nie skakały. I powiem wam szczerze, że teraz ten efekt, który uzyskałem, no jestem z niego usatysfakcjonowany, jakby nie patrzeć. Dawno nie przypominam sobie, żebym był tak usatysfakcjonowany, jak teraz jestem usatysfakcjonowany. Bo pamiętam jak... Znaczy, no musiałbym sobie też inne materiały porównać do tego, ale wydaje mi się, że jest lepiej. Pod względem dźwiękowym, no bo teraz kupiłem sobie statyw i na mikrofonie wszystko ładnie ten. Chociaż wiadomo, że moje ostatnie materiały, znaczy ogólnie materiały serii Ku przygodzie w pokonaniu Smoka Endu, sprawdzę sobie tylko, czy FPS, no to teraz 60 klatek. Jesteśmy na punkcie, na tym 13 poziomie. I to jest tak, co 3 kratki. Czyli to by było tutaj, raz, dwa, aha. Zróbmy sobie tak, żeby to była zachowana kolejność, czyli 3 kratki i tutaj kolejno. Ja tak sobie zerknąłem też na to, czy to się w ogóle nagrywa, bo też tak może być, że ja tak sobie po prostu gadam, gadam, a się okaże, że nic z tego. Nie testowałem z kolei jednej rzeczy i obawiam się tego, że może być po prostu tak, że może materiały nie będą mogły być dłuższe, ale mam nadzieję, że jednak wszystko będzie działało normalnie. Aha, nie, w sumie nie mam tego kilofa, to sobie pójdziemy porobić kilofy i wam poopowiadam co nieco.
Bo chciałbym wam pewne rzeczy przekazać odnośnie tego kanału. No kurde, jestem strasznie niezadowolony z tego. Ja będę musiał chyba szukać innego teksturpaka. Ale coś będę kminić właśnie z tekstur. Aha, mam ten. To teraz tylko patyki. Patyczaki. To teraz tak, to tu. Bo tak jak sobie testowałem na różnych światach ten texture pack, no to nie pomyślałbym, że akurat nie tutaj ramka może po prostu mieć tak, że może na niej widnieć mieczyk. Mega dziwne. Chyba żebym po prostu... No ale to co z tego, że bo jak zabiorę, to i tak. Chyba że teraz postawię na nowo. Nie, po prostu to tak jakoś jest. Dobra, to mniejsza z tym. Zrobiłem sobie dwa kilofy. Można byłoby zrobić jeszcze jeden kilof. Tak. Tutaj. Oj kurde, wyleciało mi tam. Zaraz to pozbieram i zaraz to powkładam. Patyki ja biorę patyki. To chowam. Czy tutaj coś chowam? Tu nie, nic nie chowam. Tutaj schowam tylko żelazo. Tu schowam kamień. Dioryt. Ziemia to chyba mam osobny, tak, mam osobną skrzyneczkę na ziemię. Tutaj jeszcze granit. Rudę żelaza to tam mogę dać do tego, żeby się przepalało. Tu już się nocka zrobiła. A ja nie mam węgla tutaj, a nie mam, dobrze. Tu dalej jest taki trochę nieład. No ale tak jak powiedziałem wcześniej, już w tym materiale, ja wszystko po prostu chcę mieć udokumentowane na materiale, niczego nie chcę robić poza odcinkami. Bo mnie to zawsze denerwowało u twórców z Minecrafta, że mieli na przykład, że już było tak, oni nie mieli jakiegoś tam domu zrobionego, przychodzi następny odcinek i oni mają taki wypasiony dom. A ja chciałbym po prostu, żeby wszystko było na materiale. Chociaż wiadomo, tam między niektórymi odcinkami było tak, że po prostu zaliczyłem pewnego faila, bo albo po prostu coś z formatem audio było nie tak, albo po prostu pojawił się problem z nagrywaniem, albo po prostu usunąłem w ogóle nagrania, to też zabawne. Aha, tutaj, czekajcie, teraz muszę to załatać. A ja nie mam wiaderka, mam wiaderko, ale nie mam wody. Trochę przypał. Także my sobie dzisiejszego dnia trochę pokopiemy. Mam nadzieję, że diamenty jakieś znajdziemy, bo jesteśmy na poziomie, który powinien... Jasno tak ten. Tylko nie wiem, czy nie powinienem trochę wyżej kopać, bo to w sumie mówi się na poziomie 11. No to dobra, możemy się troszeczkę lepiej, bardziej w górę wkopać. To nie ma najmniejszego problemu, co nie? Także tak. Ja tak w sumie poza... Bo jeżeli chodzi o taką lekką przerwę na moim kanale, ja pracowałem nad takim jednym projektem. Na razie nie zamierzam jakkolwiek zdradzać i w sumie nie wiem, czy tutaj na tym kanale będę cokolwiek zdradzać, bo tak naprawdę ten projekt jest w trakcie tej pracy.
W trakcie pracy, jak to w ogóle brzmi z moich ust. Chodzi po prostu o to, że na razie nie jestem jakkolwiek usatysfakcjonowany z tego. Chcę, żeby to po prostu się ładnie wszystko rozwinęło i mam nadzieję, że to się rozwinie, bo jeżeli się nie rozwinie, no to to będzie klops i w ogóle nie będzie miało najmniejszego sensu, aby o tym w ogóle mówić. Co w sumie ktoś powie, no to po co wspominasz o tym? No bo chcę po prostu też wytłumaczyć swoją nieobecność. Bo z jednej strony mogłoby się wydawać, że jak nie chodzę do szkoły, to że mam dużo wolnego czasu, no i ciężko jakby nie zgodzić się z tym. Aż jestem sam w szoku, bo wydawało mi się, że tego czasu będzie mniej, ale z każdym upływającym tygodniem, miesiącem to już niestety będzie tak, że będę cały czas coś tam działał i robił. I nie będę mógł sobie akurat na to pozwolić. Dlatego chcę wykorzystać ten czas, który teraz jest mi dany na to, żeby porobić jak najwięcej właśnie jakichś materiałów, czy to z Minecrafta, czy to z ciekawostkami, czy... Chociaż teraz z ciekawostkami się wstrzymałem, bo nie do końca wiem, o kim mógłbym nagrać. Zrobiłem taką ankietę właśnie dzisiejszego dnia. Nie wiem, kiedy będę publikował ten materiał z Minecrafta. Mam nadzieję, że właśnie na dniach, czyli może dzisiaj, może dnia następnego. Ale na kanale już jest ankieta dotycząca tego, o kim miałbym nagrać ciekawostki z serii z Disney Channel. Tam jest Liv i Maddie, Hannah Montana i też Austin i Alice, chyba tak to się mówi. Jeżeli pomyliłem, to chciałbym z tego miejsca przeprosić. Nie miałem na celu jakiegokolwiek obrażenia, czy tudzież... Oj, o tu woda się rozlewa. Czy też... Oj, wykopię tutaj. Co to za woda? Czekaj, to ja tu wejdę. Zobaczę, co tutaj jest. To jest jakaś jaskinia. Kanion. Aha, to tutaj gdzie ten... Gdzie ja byłem. Dobra. To my sobie tutaj zakopiemy. W sensie zakopiemy, załatamy, żeby nam tutaj nie przeszkadzała ta woda. I lecimy dalej. Na razie z tego co widzę wszystko ładnie, wszystko ok. Najprawdopodobniej po tym odcinku jeszcze będę po prostu szukał jakiegoś innego teksturpaka. No ja się, być może już się powtarzam, czwarty, piąty, szósty raz, ale naprawdę się nie spodziewałem, że będzie, bo tak jak te teksturki wszystkie ładnie wyglądają, myślę, no to spoko, wszystko git, tylko czy z nagrywaniem będzie może być problem. A się okazuje, że z nagrywaniem wszystko ładnie ogarnąłem. Teraz się okazało, że... Czekaj, to teraz jestem, no nie, no nie jestem teraz na właściwym poziomie. Także trochę trzeba, to się trochę pokopię. No tego kobla to będzie to coś sporo, jeżeli chodzi o te takie tunelki. Teraz tak umknęło mi to, co mówiłem. Aha, no mówię, z tym teksturpakiem akuratnie to sobie będę musiał ogarnąć. No bo kurde, no spójrzcie tylko na te bloki. No ładne są. Aż nie chcę wracać do tego, co wcześniej było, bo to brzydko wyglądało.
Chociaż wiadomo, niektórzy może wolą taki brudny, stary, czy może nie tyle, że brudny, bo ja tak mówię, że ten stary Minecraft to taki brudny Minecraft. Że te tekstury takie bardzo pikselowe. Ja nie mówię, że też pikseli nie ma, ale one są bardziej jakoś tak zaokrąglone. Jeżeli tak mogę to ubrać słowa. One po prostu bardziej przyswajalne są dla oczu, według mnie. Przyjemniejsze w odbiorze. Też próbowałem z kolei któregoś dnia, tylko nie dzisiejszego, a innego, z shaderami. To się okazało, że no na moim laptopie nie ma szans, żeby shadery działały. Jedynie, że jakbym chciał sobie porobić na przykład jakieś screenshoty do miniaturek, no to spoko, ale tak poza tym to nie jestem w stanie. Po prostu karta graficzna nie domaga. Fajnie byłoby sobie kiedyś móc pozwolić na taki komputer, taki wypasiony, którym takie shadery to będzie pryszcz dla tego komputera. To było akurat nie coś. I nagrywanie w takiej rozdzielczości takiej wypasionej i przede wszystkim płynnej. Mi zawsze zależało na tym, że żeby nagrywać jakąkolwiek gierkę, to żeby ona płynnie chodziła. Chociaż też większe znaczenie kładzie się na to, żeby audio było dobre, bo jeżeli obraz jest słabszej jakości, ale audio jest w porządku, no to jeszcze pół biedy. Gorzej jest jak powiedzmy mielibyśmy dobry obraz, a audio jest do kitu, to wtedy nasz materiał będzie bardzo zły w odbiorze. Dlatego jakby większą uwagę powinno się przykładać do tego audio, ale w teorii najlepiej jest przykładać do tego i do tego uwagę, co nie? Żeby jednak nie pomijać żadnego z tych elementów. Tutaj sobie żelazo wykopię. Dzisiejszego dnia trochę popadało deszczu. Tak zaczęło lać. Teraz się wszystko uspokoiło, o dziwo. Wczorajszego dnia przyszedł właśnie alert, który zapowiadał właśnie to, że czy to a może to dzisiaj było? Chyba to dzisiaj właśnie było, że zapowiadali, że właśnie mają być burze z gradem. Co prawda gradu nie było i całe szczęście, bo tutaj jak ludzie mają ponasadzane pszenicę czy kukurydzę, no to wiadomo, że szkoda tego by było. Bo to człowiek po prostu się produkuje przy tym, a potem przychodzi jakiś grad i to wszystko niweluje. Okej, tu jest jakaś jaskinia. Ja chyba tu nie byłem. Się mega kopałem. O, tam jest szkieletos. Dobra, to my sobie tutaj pokopiemy. Jeżeli miałbym coś dodać, bo tak mówiłem o tym projekcie, to już tak trochę wspomniałem. Na pewno jeżeli on po prostu... Bo ja jakby wierzę w potencjał tego projektu Ale to według mnie jeszcze jest za wcześnie na to, żeby cokolwiek o tym mówić. Bo tak właśnie próbuję różnych rzeczy. I na razie po prostu nie chcę po prostu, bo tak jak się mówi, nie chwal dnia przed zachodem słońca, tak po prostu ja podchodzę do tego, że jeżeli dopiero co ruszyłem z projektem, to staram się po prostu zadbać o te rzeczy. Wykorzystując tą wiedzę, którą już nabyłem na YouTubie. Znaczy, bo mogę powiedzieć, że jest taki inny kanał, na którym się skupiam również. Na razie nie zamierzam jakiejkolwiek nazwy zdradzać i nie zdradzę na razie. Zobaczę też czasem po prostu, jak to się rozwinie, bo może być po prostu tak, że ten kanał to po prostu wypali, a może być po prostu tak, że jednak, że nic z tego i bez sensu jest tutaj akurat cokolwiek mówić. O, tutaj szkielet spadł. Ten materiał być może, bo tak też nie mam co do tego pewności, czy on wyjdzie dzisiaj, czyli 13 czerwca 2022 roku, czy wyjdzie następnego dnia. Ale chciałbym podziękować wszystkim osobom, które przyczyniły się do tego, że przyczyniły się do ludzie. Czemu mi tak ciężko mówić? Bo o co mi chodzi? Chodzi mi po prostu o to, że jestem mega szczęśliwy za to, że został już bity próg 3000 subskrypcji na kanale. Tak bardzo długo wyczekiwane te 3000 subów, chociaż tak jak patrzę na studio twórców, widzę, że brakuje mi jeszcze 3 subskrybentów, a na głównym kanale patrzę, że już jest te 3000, także nie do końca rozumiem to. Chyba bardziej powinienem się sugerować tym YouTube Studio. Dlatego jeżeli chodzi o taki jakiś special z tejże okazji, czyli materiał, który jest poświęcony po prostu takiemu oficjalnemu podziękowaniu za wbicie tego progu subskrypcji. Ja co prawda nie wyznaczam jakichś takich celów, że nie wiem, za 3 czy tam za 4000 subskrypcji wydarzy się jakaś konkretna rzecz, ale na jednym z live'ów powiedziałem, że za 5000 subskrypcji pokażę twarz. Także jakby to podtrzymuję. Tutaj szkielet, chcę go pokonać. Oj. Dobra. Tutaj oświetlę. Także podtrzymuję te słowa. I za 5000 subskrypcji pokażę twarz. A to za 5, nie za 4. Bo to chcę, żeby to była taka, no, fajna, okrągła liczba.
Jeżeli chodzi też o te 3000 subskrypcji, bo też tak jak mówiłem, i na to dość długo wyczekiwałem, bo tak, jeżeli chodzi o to u mnie, o moje subskrypcje na kanale, to to jest po prostu taka sinusoida, która po prostu pokazuje, że jest sub do góry, za chwilę jest subskrypcja w dół. I to jest bardzo demotywujące, jak widzisz na przykład, że jest subskrypcja w górze, a patrzysz następnego dnia i już dwa suby są. To jest mega takie demotywujące. Albo jak wiesz, robisz materiały, czujesz, że one są dobre i widzisz, że niby jest jedna subskrypcja w górę, no to tak się cieszysz, a za chwilę dwa suby, albo trzy suby. A kolejny dzień nagle zero, jakby zero subskrypcji, czyli nie ma ani przyrostu, ani regresu. O kurczę, aha, mam jeszcze kilof, to dobrze. Tu w ogóle żadnych diamentów nie ma. Być może też, jeżeli bym okopał sobie wokół lawy, to mógłbym znaleźć. Ale nie mam kilofa, więc ja też nie za bardzo. Przepraszam, bo mi się odbiło. Mam jak. Też ten węgiel wykopię. No dużo, dużo materiałów jest akurat nie z kopania na moim kanale, ale kopanie jest jednym z takich głównych elementów tej gry. I mi się to bardzo mega podoba. No jeszcze jak sobie bym fajnie zenchantował kilof, to takie kopanie, bo teraz mam akurat ustawiony język polski i jakbym sobie narzucił taki enchant na kilof, to po prostu kopanie nawet takim żelaznym kilofem z enchantem, jak to się mówi? Bo jest na pewno dotyk, ale on ma swoją taką nazwę, delikatny chyba dotyk. To po prostu przy takim, że lekko przytrzymasz myszkę i lekko przytrzymasz przycisk myszki i on już od razu wykopuje z kilka bloków i to jest takie mega przyjemne. No osoby, które po prostu lubią Minecrafta, lubią sobie pokopać, to będą rozumiały mnie, o co mi chodzi. Także to tak. I co chciałbym jeszcze akuratnie tak opowiedzieć wam, bo naprawdę tych rzeczy jest dosyć, tylko ja po prostu mam coś takiego, że przed materiałem wiem, co chcę wam powiedzieć, a nie jestem w stanie tego przelać. I niekiedy jest też tak, że na live'ach mi się teraz też tak bardzo spodobały robienie live'ów, bo tak jak w ogóle też jestem w szoku, że są osoby, które na przykład oglądają moje transmisje na żywo, bo kiedyś, jak pamiętam, nagrywałem transmisję z Minecrafta, to oglądała jedna osoba i to był mój dobry kumpel, z którym się znam od dziecka.
I w sumie tylko on oglądał. Może jakieś tam pojedyncze jeszcze osoby wchodziły tak, żeby tylko zobaczyć, kto to jest, co robi. Ale nie komentował nic, a teraz mam takiego, a teraz mam jakoś tam, znaczy no nie mam nie wiadomo jakiej publiki, mam może, znaczy jest jedna, mam jednego wiernego widza, Michała, to jest z tego miejsca chciałbym po prostu go serdecznie pozdrowić, który no tak mega motywuje mnie, zawsze tak ciepło się o mnie opowiada i jest to mega, mega takie motywujące mnie do tego, żeby właśnie robić te live'y, bo wcześniej nie widziałem w tym jakiegokolwiek sensu, potencjału, żeby to w ogóle ruszać, a teraz mam zupełnie inne zdanie. I w sumie tak się zastanawiam, czy nawet dnia dzisiejszego, dnia, w którym to nagrywam, nie zrobić live'a. Ja przeważnie, bo ja teraz, jeżeli chodzi o live'y, to nie robię live'y z Minecrafta, tylko robię live'y z gier przeglądarkowych. Bo jeżeli chodzi o Minecrafta, jest mi po prostu ciężko. Chociaż w sumie mógłbym teraz spróbować, czy teraz by po prostu wyszło to ten, czy wyszedłby ten live. Bo tak jak wcześniej próbowałem sobie robić takie próbne live'y z Minecrafta, no to miałem problem z tym, że jakoś po prostu tam, że jakość audio, jakość wideo, wszystko po prostu działało do kitu. Ale być może teraz przy ustawieniach nagrywarki, które obecnie mam, może się to polepszyć. Chociaż jeżeli chodzi o transmisję, to problem też polega na tym, że tutaj chodzi o internet, o przepływowość, o upload. I tutaj z tym jest trochę problem, bo jednak nie mam nie wiadomo jak dobrego internetu. Musiałbym zrobić speed testem. Jeżeli nie zapomnę, to po tym materiale po prostu... Oj, to jest już ten szkieletos. Ja tak sobie zerkam na prawo, czy tam ktoś jest, ale nie ma żadnego moba, tylko tutaj jest ten szkielet, to ja go bym sobie pokonał. W sumie tak kopię i kopię. O, tu jest zejście na dół. Zobaczmy, co tutaj jest. O, tu jest lapis, to byśmy sobie wykopali. Czy tutaj coś poza tym jest? Nie, to tak, taka otoczka wokół, takie kółeczko zrobiłem. To w sumie mógłbym tutaj zamurować, żeby też się nie wracać. Patrz, zerkam sobie na nagrywanie 20 minut materiału. No tak myślę, że tak, bo ja tak zawsze nagrywam 30-40 minut, czasem to może troszeczkę więcej, czasem trochę mniej. To tak, tutaj sobie zabudujemy, bo to bez sensu, żebyśmy tak ten... I lecimy tutaj tak. Kurczę, ja nie mam, ja mam tylko kilof ten żelazny i diamentowy, to też... No mówię, jakoś tak...
Mogę sobie trochę może więcej porobić. Ja nie spodziewałem się, bo tak myślałem, że tak będę tunel kopał, a potem patrzę, jakaś jaskinia, to sobie wejdę, zobaczę i nagle się okazuje, że to jest dosyć dużo żelaza, węgla, redstone'a. No redstone'a jest dużo na tym poziomie 11. Ja tak jak ogólnie jak sobie grałem w Minecrafta i to za tych lat młodzieńczych, lat dzieciństwa i ogólnie po prostu rzecz ujmując, chyba, dobra, nieważne, wiadomo o co chodzi. To zawsze najwięcej napotykałem na redstone. Z diamentami było bardziej krucho. I zawsze też mnie denerwowało to, że tak jak oglądałem sobie jakiegoś YouTube'owego twórcę z Minecrafta, to on jak się wkopywał na ten 12 poziom, kopie, kopie, nagle diamenty ma. Wkopuje się, dobra, kopie się prosto, prosto, potem skręca w bok, nie mając żadnego X-ray, tylko po prostu tak sobie mówię, no, skręci sobie w bok i nagle ma kolejne diamenty. No to jest niesamowite. Też chciałbym tak mieć. A tak nie mam. Tu jakiś zombiaczek się odzywa, bo tak słyszę. O, a tu teraz u mnie wiaterek, nie wiem, czy słychać. Czy tutaj coś jest? Nie, tutaj nic nie jest. To także my to sobie zamurujmy, bo to bez sensu jest tak. Tak, to sobie ziemią nawet. O, pyk. Wejdźmy sobie, sprawdźmy jeszcze, co tutaj ciekawego się może kryje. Tu żelazo, węgiel, masakra, ile tego, o ile żelazo, masakra. Tu nie topesz. A tu jakieś takie kółeczko. Dobra, szczerze, ja tam nie zamierzam. Być może tam coś ciekawego jest, być może nie. Być może trochę węgla, być może trochę żelaza tam gdzieś dalej w dół. O, tam jest ten. Lawa. Tam jest żelazo. Dobra, zejdziemy jednak. Mówiłem, że nie, nie, a jednak schodzę. Sobie to wykopiemy. No kurczę, że tu diamentów nie masz. Jestem tak jakoś tak rozczarowany. No bo jest ta lawa, a może też się okazać, że... Aha, nie ma miejsca, czekajcie, co byśmy mogli wyrzucić? Ziemię możemy wyrzucić, ona nie jest jakoś mega potrzebna. Bo my się tutaj windujemy. A, też ten łuk. Niepotrzebnie tu jest. Dobra. I tutaj sprawdźmy sobie. Tak, pokopiemy w tą i w tą. Trochę kilofa zużyję.
Nie ma. Nie, nie, nie. Dobra, nie ma, nie, bez sensu marnować kilofa. Do przodu lecimy. W sensie do przodu, do góry. <laughs> Przed siebie. Także to. Jak wspominałem właśnie na temat live'ów, no to kiedyś to tak wyglądało, że sobie grałem na serwerze w RTS-a, to w sumie teraz nie wiem za bardzo, jak tam wygląda, tam Enderman jest. Nie za bardzo jestem zainteresowany, żeby tam w jego kierunku zmierzać, także my sobie tutaj już pochodnie pozbieramy, my już się zabieramy, bo już za bardzo też nawet nie mam tego. No też w sumie nie chciałbym zbytnio marnować tego diamentowego kilofa, bo jestem taki mega oszczędny ze wszystkim, bo jeszcze nie mam nie wiadomo tego wszystkiego ile. Tym bardziej, że po prostu w momencie, kiedy odpalam Minecrafta, to od razu nagrywarka. Ja nic nie zamierzam po prostu robić poza. Chcę mieć to ładnie wszystko ponagrywane. I dlatego ta seria będzie naprawdę, no to będzie najdłuższa seria. Będzie najdłuższą serią poprowadzoną, jaką kiedykolwiek YouTube może widział. I ja chciałbym to po prostu tego dokonać. Że będę się zbierał do pokonania tego, że niektórzy może po 10 odcinkach już pewnie mogą lecieć na tego smoka, ja po prostu będę przyciągał na 100, 500 odcinków. No ale chcę się po prostu do tego ładnie, jeszcze ładnie przygotować, porządnie przygotować. I też nie chcę, żeby ta seria tak się szybko kończyła, no bo w momencie, kiedy też pokonam smoka, no to już tak naprawdę to już będzie po serii. Dlatego też nie chciałbym, żeby ta seria tak szybko się skończyła, żeby ona była, ale też nie chciałbym, żeby ona była na moim kanale tak zasypana po prostu mnóstwem ilością filmów, bo też tak zauważyłem, że to nie jest taki dobry pomysł z mojej strony, aby po prostu jak największą ilość wsadzać tych materiałów, bo jednak one nie będą tak oglądane, bo moi widzowie bardziej oczekują tego, że będę nagrywał ciekawostki, aniżeli Minecrafta. A ja mimo tego nagrywam tego Minecrafta. No bo lubię tą gierkę. Szkieletos. No chodź tutaj. No, strzelaj. Dobra. To tyk, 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 tyk. 27 minuta materiału. Ja tak sobie zerkam. No też w sumie robię długie te materiały. Ale nie, bez sensu dla mnie byłoby robić 20-minutowe materiały. Ja chcę po prostu troszeczkę, żeby to były dłuższe. Chyba będę musiał zrobić cięcie. Tak coś czuję.
Bo słyszałem, że ktoś mnie chyba woła. Dobra, wykopię te złoto. I nic, chyba będę po prostu kończył. Jeżeli chodzi o ten odcinek. Kolejny odcinek. Ja wezmę, ewentualnie się bardziej wkopię tutaj, żeby mi nic tutaj faktycznie, żadna gadzina nie ten. Dobra. Jeżeli chodzi o ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie subskrypcję, łapeczkę, górę, komentarz. Komentarz możecie napisać o treści kopanie węgla, kopanie żelaza, kopanie redstone'a, a przypnę wam serduszko, co napiszecie, czy napiszecie węgla, czy napiszecie węgla, żelaza, czy redstone'a, tylko musi być kopanie i wiadomo, węgiel, czy żelazo albo redstone, to przypnę wam wtedy serduszko, możecie być pewni tego, że wam przypnę serduszko. I co? To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Ja się z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnych odcinkach z Minecrafta. Cześć!